Pytanie do Tomka Olejnika. Tomku, witamy ponownie. Wracasz z nową energią, z nową siłą, no i mamy, mamy nadzieję, że także nowym planem na sukces. Ponownie przeciwnik, z którym masz mega zaogniony konflikt. Czy od ostatniej walki cały czas trenowałeś, czy miałeś przerwę?
Yy, nie no, wiesz co, miałem trochę przerwy, ale myślę, że to nie zmienia faktu, że rozpierdolę go w tym oktagonie, bo to jest taka parówa, że wystarczy mu kopa na łeb zajebać i będzie po nim.
Chyba trochę przerwy na melanże, nie było? Mi się wydaje, że to będzie tak z pięć sekund chyba, że jak będzie wchodził, to sobie nogi połamie, nie?
No, w pięć sekund i będziesz na ziemi leżał. No to właśnie ja tobie prędzej nogi połamię, bo kurwa zobacz, jak ty wyglądasz, chłopie. Ważysz kurwa sześćdziesiąt kilo i... No, to tylko formalność, to tylko formalność.
No i jak podstał... Ale jeszcze się przyznaję, że sześćdziesiąt kilo ważę, no to chyba jest obraza dla ciebie, jak przegrasz.
No okazja jest dla ciebie, żebyś tą wagę zrobił w końcu, a nie dalej stoisz w miejscu.
Ale ja nie stoję w miejscu, ja ważę sześćdziesiąt kilo i ja ciebie rozwalę w pięć minut, no. pięć sekund, przepraszam.
No, no zobaczymy, zobaczymy.
pięć minut,
<laughs> pięć minut.
pięć minut?
pięć minut to nie.
No bo nie będziesz, bo nie będziesz widział szans, to...
Czyli gdzieś tak w okolicach... Gdzieś tak w okolicach drugiej rundy. <laughs> Szewcu się śmieje, bo szewcu zna zasady. Ehm, dobrze, e, hejter, twój konflikt z Tomkiem jest dobrze udokumentowany. Dużo szumu narobił między wami, między innymi diss, który Olejnik nagrał w twoim kierunku.
Tak, tak, to był jakiś tam diss, ale ja go olałem kompletnie i nic nie nagrywałem już na niego, nie?
No właśnie, chciałem zapytać, czy dla ciebie osobiście ta walka to jest bardziej sportowe wyzwanie, czy wyrównanie rachunków?
Nie, bardziej to jest dla mnie y, chyba teraz y, zarobek, nie? Bo
Albo dostanie w pizdę szybkie.
ja się zgodziłem na tą walkę, bo ja mógłbym po prostu wyjść na ulicę, ale zgodziłem się na to po prostu, żeby mieć hajs.
Ty, ty kurwo, wyjść na ulicę, to ja u ciebie dwie godziny pod chatą stałem, ty parówo jebana i nawet kurwa nie, nie wyszedłeś.
Bo kto mi stał... No, dwie godziny właśnie chciałem to powiedzieć. Dwie godziny stał pod chatą z kolegami, z kolegami.
Bo jesteś jebanym atencjuszem, kurwa, a na mnie gadasz, że jestem atencjuszem, jak kurwa byś w pizdę dostał, a nawet kurwo nie...
Z kolegami stałem. Przyjechał z trzema kolegami i stał mi pod domem, no.
Ale pamięta...
I koledzy z przodu stali i coś się tam wyginali, a ten z tyłu Olejnik dar mordę, wyłaź, wyłaź ty.
Tak. Dwie godziny czekałem, mogłeś też wziąć kolegów, ale zapomniałem, ty nie masz kolegów, tylko kamerzystę, który na widowni siedzi.
Ale, ale... Ale jak wyginali? Ale, ale przepraszam, wróćmy do tego, że koledzy się wyginali.
A nie, on nie ma kolegów, tak, przepraszam bardzo.
Co oni robili? Y M C A tańczyli?
On nie ma kolegów, chyba im zapłacił, albo po piwie dał, bo to jest tacy, tacy meliniarze z, z melanżu.
Ale co ty, co ty w to ludzi wmieszasz? Jak ty sam ode mnie byś w pizdę dostał i by się tak skończyła, a wolisz na kamerach, no dobra, no to przed całą Polską cię rozpierdolę, pecie jebany.
Weź, weź ci pryszcze powychodziły, jak się zezłościłeś.
Dobrze, panowie, za chwilę do was wrócimy. Widzimy, tutaj jest bardzo, bardzo ognisty konflikt. E, w takim razie pytanie do e, Tomka Olejnika. Tomku, wyzywasz swojego przeciwnika od atencjuszy. On zarzuca ci dokładnie to samo. Czy mógłbyś powiedzieć, co wywołało ten konflikt dla tych, którzy mogą nie być z tym zaznajomieni?
Ogólnie to wiesz, myślałem, że...
Przestałem chodzić na melanże z nimi i chlać.
Myśl... Ale zamknij mordę, zamknij mordę, jak mówię. E, ogólnie myślałem...
E, to jest pytanie do Tomka, ale za chwilę będziesz miał okazję odbić piłeczkę.
Ale Tomka... No.
Zamknij pysk. E, ogólnie wiesz, myślałem, że to jest mój przyjaciel. Przez dwa lata w chuja mnie robił, żeby tylko dostać się do ekipy tutaj, wiesz, żeby nagrywać filmy.
Tak, przestałem pić, przestałem pić i go w chuja zrobiłem, no.
Zamknij mordę.
Racja.
Pi- pijesz to ty ciągle e, i to jest, różni- to jest taka różnica między nami, że ja nie piję, a ty pijesz ciągle, więc zamknij pysk i nie pogrążaj siebie tutaj na widowni.
A on chleje dalej, no i to jest dobre, okej. Idź se walnij pół litra, lepiej ci będzie, bo się jąkasz.
Dobra, zamknij się bez kitu, bo ja teraz mówię.
Ale mu się trzęsie mikrofon.
E, wracając do, wracając do tematu, no to wiesz, on tylko wykorzystał mnie, moją znajomość, żeby dostać się do ekipy, żeby móc nagrywać z nimi i, i tyle.
O, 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 o.
I to jest atencyjna kurwa zwykła.
A nie koleżka.
No dobra, no.
Jak się odbijesz od tych słów?
Znaczy ja się nie będę odbijał po prostu. Ja mam prezent, ja mam prezencik dla niego taki ładny, czy ja mógłbym mu dać?
No bo taka jest prawda, czyli się przyznajesz, że jesteś petem zwykłym.
No, proszę bardzo.
No i bajka.
A co ty, kurwa, świętym Mikołajem jesteś, że mi prezenty będziesz dawał?
I, jeśli jest to prezent, który można mu dać przed dwudziestą drugą,
E, znaczy generalnie to przyda mu się dopiero po walce, nie? Ale dam mu już teraz.
Ty, to ja tobie mam wózek inwalidzki
to może... ro-
Dobra, zamknij mordę.
kupić?
Wyobrażacie sobie tak święta, Wigilia, dajesz komuś prezent, no zamknij mordę i bierz. No, może.
O, a to dla ciebie, ta, żebym ci później...
<laughs> Anielski orszak.
Ostatnie pożegnanie tutaj jest napisane, a tutaj masz znicz i świeczkę, zapalniczki ci nie będę dawał, bo palisz nałogowo, to pewnie masz.
Ja tylko chciałem zwrócić
Dziękuję.
No, dzięki, dzięki za prezent, później ci postawię tam na, na tym nagrobku twoim.
uwagę.
O, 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 o.
Ja tylko chciałem... Wow. Ja tylko chciałem przypomnieć, że e, tak, tutaj ochroniarze w tym momencie jakby potroiliśmy liczbę ochroniarzy, tak na wszelki wypadek.
No ja duży jestem, to trzeba, nie?
E, e, a tymczasem e, przypominam, że on sobie schował pięknie, później coś tam naleje.
Niech sobie schowa, przyda się na pewno.
Nieważne. E, tak czy siak, e, przypominam, że gala jest piątego września, a nie pierwszego listopada. No ale cokolwiek, cokolwiek. E,
Ona by tak chciała być tu.